Okej. Okay. Ja single player gram. Okej. R P G z lewej. No, sam dostałem. Snajper. O! What the fuck? No co mnie zabiło? No, tego snajpera trzeba pocisnąć. Siema. <clears throat> Muszę wyczuć, gdzie to trzeba wycelować, żeby tam do gniazda wrzucić. Chyba że to jest taki snajper, którego się nie da zdjąć i trzeba podejść. No by byłoby trochę chamskie, no ale... Czemu ja go nie strzelali, tylko wszystko we mnie idzie. No, to jest kurwa taki snajper, którego się nie, zdej- nie zdejmie.
O cię kurwa! O, granat! O Jezus Maria, patrz, siema. Ja pierdzielę. Od razu trafił, tak jak, jak tylko wy, wyjrzałem, to już trafił, no kurde. Tam koleś pobiegł, chciałem, już go nie widzieli. Nie pchaj się, bo ja... O kurwa, no! O. Kurde, z minigunem, panie. <laughs> Chcę minigana. <clears throat> Kurwa. A. Tu jeszcze się schował. Dobra, z minigana. Ech. Zajebali. Battlefielda nie gram, no. Ostatnio, bo gówniany, no, piątka jest do dupy i tyle. Nie ma co. Pojebało go z kaloszy.
Era. No co mnie jebło? Koleś chyba do mnie podszedł. Nie wiem, nie wiem, czy przypadkiem jedynkę mam zainstalowaną Battlefielda. O, serio? No przecież nacisnąłem R jeden. Nie rozumiem, no. Nacisnąłem R jeden, rzucił granat. Tylko że mam wrażenie, że on rzucił yy, no swój granat, nie? Czy ja przed chwilą trafiłem granatem w jego rakietę, czy to mi się wydawało przed chwilą, bo to tak wyglądało. Pierdolę. Ła. Muszę kurwa jeden strzał i już, już po muzyczce. Minigun ma kurwa nieograniczoną amunicję, czy ma... Kurwa mać, no.
Ole rakieta na twarz, kurwa. Aj, trzeba było rozpędzonego trzymać. Le, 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 le. Ale niestety, amunicja się kończy. Co, koleś? A, myślę, że koleś bity. Kurde, minigun się skończył. O, what the fuck? Serio? Na drabinie jak jestem? Nie strzelaj do mnie, jak jestem na drabinie, to nic nie fair.
Jeszcze dwóch, załatw ich!
Jebany. O, wyjebało go. Co już? Gdzie ten odyniec? Odyńca daj! Jak się wystraszyłem! Jak oni wyszli. Wyszli, tak się wystraszyłem. Kurwa.
Brawo, do mnie! Rury biegną w tę stronę. Załatwmy to!
Tak jest!
Ty baba? Baba.
Idziemy, Kyle!
No dobra, podłóż ładunki, lecimy!
Ładunki przy rurociągu zamontowane.
Kurde, znowu blackface.
Fara, Nikolaj, gdzie wy jesteście?
Znowu blackface.
Mam gdzieś, która jest godzina. Macie mnie połączyć z Moskwą. Zrozumiano?
Powtarzam. Barkow jest w powietrzu.
Powiedzcie, że dzwoni generał Barkow.
Para!
Nie spławicie mnie tak
Para!
Czekajcie.
łatwo! Mam gdzieś, która jest godzina.
Widzę cel.
Macie mnie połączyć z Moskwą. Zrozumiano? Co? Karim? Jak?
What the fuck? Co to miało być, no? Ja myślałem, że to do rzucania nóż taki, wiesz, taki... Co strzelasz nożem. Bo wiem, że w kodzie takie są noże.
Nie tak łatwo! Mam gdzieś, która jest godzina.
Widzę cel.
Macie mnie połączyć z Moskwą. Zroz... Co? Karim? Jak ty?
Kurwa, znowu? Pierdolę. <laughs>
Nie tak łatwo! Mam gdzieś, która jest godzina.
Widzę cel.
Macie mnie połączyć z Moskwą. Zrozumiano? Powiedzcie, że dzwoni generał Barkow. Nie spławicie mnie tak łatwo! Ty!
Bijaj mu gardło cholernie. Dawaj go.
Jeszcze tu jestem.
Dawaj, dawaj. Jeszcze. Ach. Głowę. Ach. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze chcę.
Dawno temu. Nie! Czekaj!
Tam mi coś wyskoczyło, żebym mógł nacisnąć.
Para! Jak sytuacja?
Kapitanie, Barkow nie żyje.
Ale nie zauważyłem. Znaczy zauważyłem, ale nie, nie przeczytałem, bo za szybko nacisnąłem R dwa.
Zrozumiałem. Ładunki podłożone, Alex? Potwierdzam, ser.
Alex?
Piec jest otoczony.
Na coś na twarzy.
Nie wydostanę się stąd. Do roboty!
Dziękuję.
Tak jest.
Zaczynajmy, kapitanie.
Przyjąłem. Do wszystkich. Na mój sygnał. Trzy, dwa, jeden.
O! Pojebało kap z kapci.
Potwierdzam. Cele zniszczone. Dobra robota.
Karim!
Przygotować się do ewakuacji.
Abdul!
Matuszka Rosja byłaby dumna.
Rosja!
Gdzie lecimy?
Do Urzikstanu. Do domu.
No, myślę, żebym ruchał.
Herbata?
Ta, trochę stąd daleko do porządnego piwa.
Jego nie, brzydko. O! Czas na herbatę.
Rosja wyparła się Barkowa.
Nie mieli wielkiego wyboru, co nie? Nie żyje.
I po wszystkim. What?
Na razie pozbyłeś się problemu, John.
<laughs> I po wszystkim.
Na razie. Jeśli nie zadziałamy dalej.
Zadziałamy.
Przeszedłem single. Chyba.
Generał Shepard zdobył akta, o które prosiłeś. O co dokładnie chodzi?
Shepard.
O grupę uderzeniową.
O ten tramwaj, co nie staje.
Mm-mm. Mamy niezamknięte wątki.
A ja je domknę.
Mogę finansować agentów, nie przestępców.
W takim razie ciesz się herbatą.
Zachajew chce zastąpić Barkowa.
Prawie udało mi się go pozbyć w Prypeci z Macmillanem.
To był ojciec. A to syn, Wiktor.
Urocza rodzinka.
Wielcy fani Hadira.
To by wyjaśniało, jakim cudem jeszcze żyje.
Dotrą do niego.
Więc daj mi, czego potrzebuję. Hmm?
Hmm. Hmm. Daj mi sobie posłuchaj. Hmm. Hmm. Hmm.
Kto idzie?
Twoja stara.
Sierżant Garrick.
Kyle?
Mówiłem.
Wołają na niego gaz. Nigdy nic nie powiedział. John McTavish, S A S, snajper i saper, zwą go Soap.
Dlaczego?
To ściśle tajna. <laughs> Oto on.
Kurde, muszę tłuszcz zrzucić, bo tłuszczam się.
Simon Riley.
Czyli ja.
Brakuje zdjęcia.
Jak zawsze. A co do reszty?
Jak zawsze, bo to gracz!
Tylko dla wtajemniczonych.
Ale brzydki!
Chyba że się dogadamy.
Wąsy ma za długie. I za krótką brodę.
Jak chcesz się nazwać?
Twój stary.
jeden cztery jeden.
Okej, czyli end credits tak zwany. Dzisiaj bawarkę na razie tylko. Nie da się pominąć? A, da, da się chyba pominąć. O, da się pominąć. Fu, jaka brzydka baba.
Kurde, nie wiem. Robić ludzi i robić ich takich brzydkich, no. W grze powinni być ładni ludzie, a nie tacy brzydcy. Brzydkich się tylko zabija. Pacierni! Co ja włączę? Co się odpaliło? O, za ciort! O kurwa, chyba koop się odpalił sam. Baza, pacierni! Ostrożna! Co to, kołap? Się włączył? Bo tak chyba się zaczęło, jak kołap mi się chyba włączył. Пожалуйста! Пожалуйста, no! To chyba kołap.
Miasto jest ewakuowane.
Jak twoja stara.
Al-Qatala przejęła kontrolę.
To było kiedyś ładne miejsce.
Ale już nie jest.
Jak dziura twojej starej.
Zachód i wschód odbudowały Verdańsk po zakończeniu zimnej wojny.
Al-Qatali się to nie spodobało. Teraz mają pojazdy pancerne i ciężką broń.
Terroryści z czołgami.
Kto nimi dowodzi?
Twoja stara.
Ktoś nowy.
Niezła czapka. Jak się nazywa?
Twój stary.
Nie wiemy, ale ma wysoko postawionych przyjaciół.
To rosyjskie dane.
Kurde.
Skąd je mamy?
Mam kontakty w Moskwie.
C I A pracuje z F S B?
Nie pierwszy raz.
Kamarow.
Kapitanie Price? Nikołaju?
Twój stary.
Byłeś niegrzeczny.
Z twoich ust to komplement.
Proszę, jesteśmy przyjaciółmi.
Jak twój stary.
Wisiałem ci. Za Bejrut.
Jak twój stary.
Sierżant Kamarow pomoże nam w przeprowadzeniu tej operacji.
Dzięki tej nowej broni Al-Qatala może przejść od zamachów do regularnej wojny. To problem dla wszystkich.
Stworzymy połączoną jednostkę, wytropimy nowego dowódcę Al-Qatali i powstrzymamy zagrożenia.
Wchodzimy w to. Mów, czego potrzebujesz. I do dzieła.
Po, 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 po. Film? The story continues in Ops, in Spec Ops. Spec Ops, the, co, ale że co, że w Rainbow Six Siege, czy co, Spec Ops The Line? Czy, czy kurde co, co Spec Ops? Uuu, koniec? Przeszedłem, innymi słowy.